Szacunek. Szacunek należy się każdemu człowiekowi, pomijam oczywiste, czyli pedofilów, osoby wykorzystujące, poniżające, stosujące przemoc wobec słabszych. Każdy obywatel bez względu na wiek, wykształcenie, pochodzenie czy wyznanie ma swoje prawa. Bez względu na to, na kogo obywatel głosuje, należy mu się szacunek i respektowanie jego praw obywatelskich. Nawet jeśli tego wyboru czy protestu nie rozumiemy i się z nim nie zgadzamy. Każdy głos jest ważny i powinien być prawidłowo przeliczony. Każdy protest wyborczy powinien być uszanowany, wzięty pod uwagę, zarejestrowany. Ten, kto wyśmiewa formę, pismo, protestu, jest bardzo małym człowiekiem, o mniej niż miernej moralności i kulturze. To słabe i złe. Ludzie ze względu na inny niż preferowany wiek, inną płeć, poglądy, pochodzenie, preferencje, wykształcenie czy wygląd, nie są gorsi. Polityku, prawniku, sędzio, szanuj wyborców, szanuj ludzi.